Hitler był nieomylny. Wiara w niego była nieokiełzana. Jego słowo było prawem. W jednym z domów na Dolnym Śląsku mieszkała rodzina Schmidtke. Ojciec nienawidził Adolfa Hitlera. Mówił do swojej żony i dzieci, że es amani to bandyci i zwykłe bydlaki. Jego syn wstąpił do Hitlerjugend, a ojciec nie zapisał się do N S D A P. Nienawidził narodowych socjalistów. Powiedziano synowi zatem, że jeżeli ojciec nie zapisze się do N S D A P, to jego szanse, aby dostał się do S S, nie istnieją, są marne. Więc syn przyszedł do domu i tłumaczy ojcu, że to jest jego droga do kariery i on wierzy w Führera. Führera, który jest ojcem niemieckiego narodu. Ojciec mówi nie. Syn w nocy odkręca gaz i chce ze sobą skończyć. Rano żona błaga na kolanach swojego męża, aby zapisał się do N S D A P. Ze zwieszoną głową idzie i zapisuje się do Partii Narodowych Socjalistów. Lepsze to, niż stracić dziecko.